Zarobiłem chyba ze sto koła, ale nie cieszy mnie to. Zawsze chciałem być kimś, czuć się wolny jak ptak. Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Ja takich poznałem i z nimi trzymam tu sztamę. To oni pomogli w trudnych sytuacjach. Dzisiaj się odwdzięczam i lecę po swoje. Kiedyś wszystko było proste, mały człowiek pełen marzeń. Osiedla niszczą młodych ludzi, osiedla niszczą młodych ludzi. Więc teraz tu wchodzę w te kolejne bity. Nagrywam te wersy od siebie dla was chłopaki i dla was dziewczyny. Robimy to śmiało, to było marzenie, jak byłem młodziutki i teraz to robię. Kupuję se majka, nagrywam te pierwsze wersy od siebie. To dla mnie huśtawka, huśtawka nastrojów. Gdy nagrywam wersy, to czuję się dobrze. Kiedyś wszystko było proste, mały człowiek pełen marzeń. Osiedla niszczą młodych ludzi, osiedla niszczą młodych ludzi. Mądry ten, co się w porę tutaj obudzi. Nie ma już mnie, nie ma nikogo. Nagrywamy to i robimy sztos. Nagrałbym kiedyś sobie nutę ze Zbukiem. Ej, to było me marzenie, pamiętaj chłopaku. Teraz się czuję bardzo samotny. Samotność tak czuję, a nie mogę jej dotknąć, a nie mogę jej dotknąć, a nie mogę jej dotknąć. To są te rapy, nagrywam pod old school.